Powiesz, przyjacielu, czysta promocja i masz rację, jasne, odpowiem tak. Promocja w najczystszej postaci kolorów, smaków, zapachów. Promocja radości z tego, co się robi. To żywe portugalskie słońce zapamiętane w darach natury. Smaki życia. To są moi przyjaciele z Lulinii, Vera i Daniel. Sprzedają cudowne produkty z całego świata, bo Portugalia, jak wiemy, ma długą tradycję sprzedaży ziół, przypraw. Sprzedają cudowne owoce suszone, sprzedają herbaty, rojbosy. Dają za darmo uśmiech. <laughs> Dlatego uwielbiam tu przychodzić, bo dla mnie to są sklepy cynamonowe. Smak dzieciństwa.
São produtos bons, biológicos, sem glúten, top qualidade.
Si. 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 Top qualidade é sorrir top qualidade. <laughs> Também.